Cześć, witajcie! Dzisiaj przepis na sernik cappuccino z biszkoptami bez pieczenia. Jest to bardzo szybki i banalnie prosty przepis, a sernik smakuje obłędnie. Robimy wszystko w jednym garnku. Do pojemnika miksującego dodajemy masło oraz cukier. Ustawiamy prędkość na 2 i podgrzewamy w temperaturze 45 stopni aż do całkowitego rozpuszczenia się masła. Zajmuje to około 2-3 minuty. W osobnym naczyniu mieszamy mleko z budyniem. Do rozpuszczonego masła z cukrem dodajemy ser, jajka i wszystko razem mieszamy. Obroty ustawiamy na 4-5 i mieszamy przez około 1 minutę. Następnie zmniejszamy obroty na 3 i podgrzewamy w temperaturze 45 stopni przez 2 minuty. Do masy dodajemy wymieszane budynie oraz mąkę ziemniaczaną. Mieszamy, obroty ustawiamy na 3 i temperaturę na 100 stopni. Do momentu, aż masa się zagotuje. Około 5-6 minut. Teraz będziemy wykładać dno tortownicy biszkoptami namoczonymi w kawie rozpuszczalnej. Tutaj taka uwaga, kawa nie może być gorąca, bo wtedy biszkopty będą za bardzo wilgotne i później będzie sączyć się woda z tortownicy i zrobią się takie ciapowate, czyli kawa najlepiej przestygnięta. Po wyłożeniu jednej warstwy biszkoptów wylewamy 1/2 masy, rozprowadzamy ją równomiernie i znowu układamy namoczone biszkopty i dodajemy resztę sera. Na samą górę możemy wyłożyć biszkopty lub na przykład delicje, tak jak ja zrobiłam, które bardzo fajnie pasowały do tego sernika. Wierzch ciasta możemy posypać słodkim lub ciemnym kakao. Gotowy sernik odstawiamy na kilka godzin do lodówki.